Na program zaprasza operator telekomunikacyjny Ferromedia, lider technologii światłowodowej.
Subiektywny przegląd prasy, Martyna Zakrzewska.
I Patryk Pytlak.
Zaczynamy przegląd gazet lokalnych i na pierwszy rzut oka pójdzie Wspólnota Łukowska. Jak patrzę na tą stronę tytułową, to przychodzi mi jedna myśl, że tym razem nie rolnik szuka żony, a radny szuka pracy. Włącznie jedenastu nauczycieli w mieście Łuków straci pracę z racji tego, że gimnazja będą zlikwidowane. No i jednym z nich jest Robert Dołęga.
Czyli dobra zmiana dopadła radnego PiSu.
PiSu!
Tak.
Tak, ale radnego PiSu, który wcześniej był radnym P O. Więc...
No ale jest teraz wpis.
Ale jest z PiSu, jest z PiSu, no i niestety e, dobra zmiana zabija też swoje dzieci, jak wychodzi na to.
No niestety, wszystkich dopadnie dobra zmiana.
E, obszerny artykuł o dyskusji związanej z tematem, która toczyła się na sesji Rady Miasta oraz o tym, gdzie i kto straci pracę we Wspólnocie Łukowskiej. Zachęcam do przeczytania.
Zostajemy w temacie oświaty, ale przenosimy się do Siedlec. Tutaj rodzice dzieci z trzeciej klasy B w szkole podstawowej numer cztery boją się o to, że ich pociechy zostaną przeniesione do szkoły podstawowej numer dwa. Taki proces trwa już od kilku lat i właśnie w tym roku może być ciekawie, bo w tym roku zostanie przeniesiony rocznik dwa tysiące dziewięć, czyli wtedy, kiedy było tak zwane przymusowe przejście sześciolatków do klasy pierwszej.
Mhm.
Rodzice zastanawiają się, dlaczego właśnie ich pociechy właśnie z tej klasy muszą zostać przeniesione do szkoły podstawowej numer dwa, mimo że dyrektor zapewnia, że są sale i są nauczyciele właśnie w tej szkole podstawowej. Dlatego, że w, szko- w szkole podstawowej numer dwa obawiają się, że będą musieli zwolnić swoich nauczycieli, a trzeba jednak zapełnić te miejsca w większej szkole. Nie wiadomo, jak to się dokładnie skończy. Decyzja ma zapaść w maju tego roku, dokładnie jeśli chodzi o tą klasę. Zachęcam do przeczytania artykułu.
W Tygodniku Siedleckim zbiórka na karetkę. Na karetkę do Łukowa. Do tej pory stosowana była taka praktyka, że samorządy z powiatu łukowskiego zrzucają się na radiowóz raz do roku, a teraz postanowiły zrzucić się również na karetkę. Gminy planują zebrać trzysta tysięcy złotych, a sto pięćdziesiąt tysięcy planowane jest przekazanie z budżetu powiatu łukowskiego. Jak łatwo można policzyć, karetka będzie kosztowała czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych. To, w jakiej wysokości będzie składka danej gminy, zależeć będzie od liczby mieszkańców w niej się znajdujących. Fajnie, że takie inicjatywy mają miejsce, realna pomoc.
Ale czy ta pomoc dojdzie do, dojdzie do skutku?
Tak, oczywiście, że tak. Co roku kupują radiowóz, a teraz ciekawa jestem tylko, czy będą kupować i radiowóz wspólnymi siłami, i karetkę.
Sprzęt?
Fajnie by było, gdyby, gdyby taka tendencja pozostała, że, że samorząd, samorządy z powiatu łukowskiego zrzucają się na dofinansowanie y, służby zdrowia. No, trzeba się jakoś ratować.
Tak, tak.
Mariusz Furlepa, dyrektor Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Łukowie, podkreśla, że w sumie e, realna pomoc ze strony starostwa, które już wcześniej e, dawało pieniądze na różne programy, to łącznie milion sześćset tysięcy złotych. Więc hmm, skoro jest tak dobrze, to dlaczego jest tak źle?
To pytanie to chyba nie do mnie, tak.
Nie do ciebie? Okej.
Ty mi zadajesz pytanie o służbę zdrowia, ja się ciebie spytam, czy sprzedawać alkohol, a dokładnie piwo podczas Dni Łukowa.
Oczywiście, że tak.
No bo właśnie taka dyskusja była na ostatniej sesji Rady Miasta.
Byłam na tej sesji, ta dyskusja była taka... Tak. Dla mnie oczywistym jest, że na tego typu imprezach piwo powinno być. Wszystko, powi- wszystko co legalne powinno być, jeżeli ludzie potrafią zachować umiar.
Ale umiar, tak.
Proste. I nie jest, to nie jest dobry sposób, żeby komuś zakazywać, żeby komuś zabierać, ograniczać dostęp.
Ale,
Trzeba po prostu wychowywać ludzi rozsądnie od małego.
ale dodajmy, że w tym roku Dni Łukowa odbędą się na Targowicy. Koło Targowicy tak naprawdę to są dwa super, blisko są dwa supermarkety, kilka sklepów. Jeśli nie będzie sprzedawane na terenie e, ogrodzonym, właśnie, no to dyskusja jest kompletnie
Każdy sobie poradzi. Szara strefa się uruchomi, jeśli będzie trzeba, więc lepiej wychodzę z założenia, że robić takie rzeczy legalnie, ale pod, podkreślam, z umiarem.
z umiarem, tak. Dodajmy, że jednak cała impreza będzie kosztowała sto pięćdziesiąt tysięcy złotych, z czego trzydzieści tysięcy, zaledwie trzydzieści tysięcy yy, po prostu przekazuje miasto. Resztę Łukowski Ośrodek Kultury musi pozyskać samemu, czyli sto dwadzieścia.
I bardzo łatwo jest to z tak zwanego placowego pozyskać, tak?
Tak, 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 tak.
Tak. Każdy chciałby się bawić, a łok ma hajs wytrzasnąć nie wiadomo skąd.
A tym bardziej, że Łuko... Tak, i tym bardziej, że mieszkańcy Łukowa i okolic chcą jakieś gwiazdy, a jeśli nie będzie tych stu dwudziestu tysięcy, to za trzydzieści tysięcy nie da się jednak zorganizować takiej imprezy.
Każdy chce się bawić, każdy chce również napić się w gorące popołudnie zimnego piwa.
Dokładnie. Tak jest.
Piwo na Dniach Łukowa, nic co ludzkie nie jest nam obce. Karmienie piersią też nie jest obce, zwłaszcza kobietom. A o karmieniu piersią w słowie Podlasia. Mam nadzieję, że wiedzą Państwo, że jak co roku od Dnia Matki, czyli od dwudziestego szóstego maja do pierwszego czerwca, odbywa się w Polsce Tydzień Promocji Karmienia Piersią. Na pewno każdy się spotkał z problemami, jakie wzbudza karmienie piersią, z problemami społecznymi, z publicznym karmieniem piersią. W Białej Podlaskiej akcja odbywać się będzie już po raz piąty i w czasie jej trwania będą Odbywały się różne prelekcje na temat niemowląt, ich potrzeb, karmienia i wszystkiego, co z tym związane. Bardzo fajna inicjatywa. Karmienie piersią jest normalne, prawda, Patryk? Ty, ciebie ile mamusia karmiła piersią?
Nie mam bladego pojęcia, nie wiem, muszę się spytać.
Musisz zapytać, musisz zapytać.
Tak.
Fajnie, że takie imprezy się odbywają, że kobiety nabierają dzięki temu świadomości, jak ważne jest karmienie piersią. Podpisuję się pod tym rękami i nogami. O szczegółach całej akcji mogą dowiedzieć się Państwo z wydarzenia na Facebooku pod hasłem Tydzień promocji karmienia piersią w Białej Podlaskiej. Zachęcam, zajrzyjcie tam.
Tak jak w ostatnich tygodniach, takie, taki ten przegląd kończymy trochę sportem. Bizon Jeleniec awansował do finału Pucharu Polski naszego okręgu. Pierwszy...
Po tym jak zmasakrował Orlęta Łuków.
I zmasakrował. dwa zero wygrali, więc nie aż taka...
Dobrze, nie było masakry.
Nie było masakry, ale wygrali dwa do zera z Orlętami, co można powiedzieć, że to jest sensacją. Pierwszy raz w historii Bizon Jeleniec zagra w finale. Dokładnie piętnastego maja o godzinie siedemnastej u siebie powalczą z Orlętami Radzyń Podlaski.
U...
Niestety, tak, to będzie, powiem Ci, ciekawe spotkanie, ale to jednak faworyt, faworyt jest, je, jest znany, tak.
Jest znany.
Poza tym dalej, dalej trwa passa porażek Orląt Łuków, która przegrała z Ładą Biłgoraj pięć do zera. Coraz bliżej jest spadek. Następny mecz pierwszego maja o godzinie czternastej. Zagrają na wyjeździe. Jeśli następne mecze dalej będą przegrywali, to niestety, ale Bizon Jeleniec z Orlętami znowu się zmierzy, ale w następnym sezonie już w lidze okręgowej.
Cóż, czyli spadną Orlęta.
Wiele na to wskazuje, ale jeszcze zobaczymy. Warto dodać, że bohaterem drużyny z Jeleńca jest Kuba Dołęga, dwudziestolatek.
Gręzowianin.
Tak, człowiek właśnie od Martyny z Gręzów. Chłopak, który przeszedł teraz właśnie z Orląt do, do Bizona, czyli fajna historia, że dopiero grał w Orlętach.
A, czyli zasilił szeregi zwycięzców.
Tak, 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 dopiero właśnie teraz.
Można powiedzieć, że przeniósł zwycięstwo z jednej na drugą drużynę.
Tak, tak, tak. I to właśnie dopiero, dopiero teraz przeszedł, na, na wiosnę dopiero zaczął grać w Bizonie.
Czyli taki czarny koń.
Tak, historia fajna. Zachęcam do lektury, bo przy okazji jest wywiad z Czarkiem Misztą po raz kolejny. Każdy wie, że to jest chłopak z Łukowa, który gra w Legii Warszawa.
Nie wiedziałam, ale już wiem.
Widzisz, już wiesz i przy okazji, co się dzieje dalej w lidze okręgowej. Zachęcam do lektury.
I co się dzieje?
Serio?
No!
Dobra. I co się dzieje w, w lidze okręgowej? W lidze okręgowej zmienił się lider, teraz jest nim Grom Kąkolewnica, których już kibice śpiewają, że lidera mamy, za go nie oddamy. Czyli widać, że kąkolewnicy, kąkolewnicy liczą na, na awans, bo go wyprzedzili, teraz wyprzedzają o dwa punkty Huragan Międzyrzec Podlaski. Zobaczymy, jak to się ułoży, kto awansuje. Zachęcam do lektury.
I tym sportowym akcentem żegnamy się z Państwem. Życzymy udanej majówki i do zobaczenia w kolejnym subiektywnym przeglądzie prasy.
Do zobaczenia.